Dało owoc w naszym życiu, by wpłynęło na nasze serca i nas oświeciło, wskazując drogę życia, wskazując światło, jak mamy żyć. Matko Boża, oddajemy się Tobie w słuchaniu tego słowa, by było dla nas pokarmem i umocnieniem na drodze wiary. Amen. Jak się czujecie w ten piękny wieczór? Jak się czujecie? Teresa, dobrze? Bogu dzięki, dobrze. Tutaj też siostry dobrze się czują. Pięknie. Helena, dobrze się czujesz? Trwamy, trwamy, taki piękny wieczór. Słuchajcie, dlaczego jest piękny? Bo Bóg jest z nami, bo się z Nim spotykamy, bo Go wielbimy, czcimy, słuchamy Jego słowa. On nas prowadzi. Dlatego też każda chwila przeżywana z Bogiem jest piękna, niezależnie od pogody, od warunków zewnętrznych, dlatego że to, jak się czuję, zależy od mego serca, od mego wnętrza. Dlatego w tym pokoju i nastawieniu wielkiej wolności słuchamy dziś Słowa Bożego. Oto dzisiaj zwrócimy uwagę na słowa. Pierwszy rozdział Ewangelii Jana pokazuje nam wydarzenie nad Jordanem, kiedy w czasie chrztu Jan Chrzciciel mówi do uczniów: oto baranek Boży. Słowem wskazuje Zbawiciela, Mesjasza. A obok stoi młodziutki Jan, potem apostoł i święty Andrzej i słuchają tego słowa. Usłyszeli dobre słowo i poszli za dobrym słowem, wprowadzili je w życie. Także mówią do Jezusa: gdzie mieszkasz? Chcemy pójść za Tobą, za tym wskazanym przez Jana Chrzciciela, który do tego momentu był nieznajomy, nieznany całemu światu. I mocą tego doświadczenia Andrzej apostoł dzieli się z Szymonem, późniejszym Piotrem, mówiąc mu: znaleźliśmy Mesjasza. Również słowem wskazuje Szymonowi Mesjasza.
Słowem dobrym. Dobre słowa wskazują Boga. Dobre słowa prowadzą do Boga. Dobre słowa nas pokrzepiają, umacniają, budują, stwarzają w nas nowe życie, bo słowo ma moc. I dziś będziemy o tym rozmyślać, o mocy słowa ludzkiego, które może być dobre albo złe, które może oddziaływać budująco albo niszcząco. Słowo ludzkie wywiera wpływ na drugiego człowieka. W tej Ewangelii widzimy, jak uczniowie słowem się zachęcają, budują, słowem wskazują sobie Jezusa. I w naszym życiu jest wiele słów dobrych, pełnych miłości, pokoju, zbudowania, umacniania innych, ale są też słowa złe, niszczące, które rodzą się ze złych myśli. Najpierw są złe myśli w sercu, a potem dopiero złe słowo. I gdy patrzymy na Pismo Święte, widzimy to, siostry i bracia, że już naród wybrany, ci idący przez pustynię, oni, zapominając o Bogu, popadali w grzech narzekania. O, brakuje nam tego i brakuje nam tego, i pretensje, i żale, i użalanie się nad sobą. To ciągłe poczucie, że jesteśmy jakimiś gorszymi, że dzieje się nam jakaś krzywda, że jestem gorszy od innych. Narzekali, narzekali i przeklinali po prostu siebie, swój los. To mówi także list Judy 1,16, że narzekają ci, co są niezadowoleni ze swojego losu. A przecież ty jesteś w rękach Boga. Jesteś córką i synem Boga. Więc bez pretensji, żalu przeżywaj każdą chwilę swojej codzienności. Bez narzekania na tego, który trzyma cię w rękach. Wszystko od Niego bowiem pochodzi.
Hiob, którego znacie też z kart Pisma Świętego, gdy był w trudnym położeniu, on także narzekał na Boga, przeklinał nawet dzień swojego urodzenia, przeklinał wszystko, bo był tak duchowo rozgoryczony. Dlatego widzisz już, jak Słowo Boże uczy nas pilnować myśli, z których rodzą się słowa, a te słowa potem niosą duchową rzeczywistość, budują albo niszczą, mogą nieść błogosławieństwo albo nieść przekleństwo. Szósty rozdział Księgi Liczb, który czytamy zawsze na rozpoczęcie nowego roku kalendarzowego, mówi nam o tym, jak Bóg z ludzkim słowem związał błogosławieństwo. Mówi Bóg do Mojżesza: powiesz synom Izraela, tak będziecie mówić do siebie, niech cię Pan błogosławi, strzeże, niech cię umocni, niech obdarzy cię pokojem, niech rozpromieni swoje oblicze nad tobą. Tak będziecie życzyć sobie pokoju, szczęścia i miłości. I dopowiada Bóg w tym księdze Liczb, 6 rozdział, gdy tak będziecie mówili, ja będę wam błogosławił. Czyli gdy wy będziecie mówić dobrze do siebie nawzajem, Bóg będzie błogosławić. Popatrz, jaki to jest wspaniały drogowskaz i jaka obietnica, że Bóg związał błogosławieństwo swoje z ludzkim słowem. Moc Bożego błogosławieństwa będzie rozlewać się tam, gdzie my będziemy dobrze mówić i błogosławić innych ludzi. Dlatego też już widzisz, jak wielka moc jest w języku. Dlatego też prosimy w tej Eucharystii Boga, byśmy o każdym bez wyjątku chcieli dobrze myśleć, dobrze mówić, nawet wtedy, kiedy widzimy ich braki i słabości. Udziel nam, Panie Jezu, tej łaski, byśmy nigdy nie narzekali, nie użalali się nad sobą, nie przeklinali innych, ale ich błogosławili, życząc im szczęścia, dobra. Oto do czego zachęca nas dziś Słowo Boże. Musimy mieć świadomość, że i w naszym życiu wysłuchaliśmy wiele złych słów.
I będziemy się modlić dziś o uzdrowienie wewnętrzne tych momentów w naszym życiu, kiedy ktoś powiedział do nas złe słowo, kłamstwo, oszczerstwo, plotkę, słowo niszczące, które ty pamiętasz może po latach do dziś i tkwi ono w tobie jak wbita strzała i krew płynie, rana cały czas otwarta. Słowo ma moc niszczyć albo budować. Oto już Stary Testament mówi nam o tym, siostry i bracia. Księga Przysłów 12:18. Nierozważnie mówić to ranić jak mieczem. Czyli słowo można porównać do miecza, który tnie, który wbity powoduje ranę i ta rana krwawi. Przysłów 12:18. Nierozważnie mówić to ranić jak mieczem. I masz takie doświadczenie, że ktoś powiedział ci kłamstwo jakieś, bo diabeł zawsze kłamie. Krzywdę wyrządził słowem, a to cię przez kilka miesięcy, a nawet lat boli, bo ta rana krwawi. Przysłów 18:21 mówi: życie i śmierć są w mocy języka. Życie i śmierć są w mocy języka. Czyli język ma moc oddziaływania duchowego na nasze życie. Tak wiele zależy od języka, więc prosimy Boga o łaskę opanowania myśli i słów, aby były Boże. Bo słowo, tak jak i Słowo Boże, jest ziarnem. Pada na serce i zaczyna działać, kiełkować i rozwijać się. Czasami ktoś ci coś powiedział złego i ty widzisz, jak dzień, drugi, trzeci, czwarty tydzień, miesiąc, a to cały czas pracuje. Pracuje to w tobie. Rozwija się w tobie. Ty myślisz o tym i dręczy cię. Szczególnie tak, gdy to słowo jest właśnie od złego, złe. I diabeł wchodzi razem z tym słowem. I ta duchowa rzeczywistość zła oddziaływuje. I ty pamiętasz. I trudno ci się uwolnić. I cały czas ten miecz złego słowa jest wbity w serce.
Życie i śmierć są w mocy języka. Jakie słowo, taki będzie potem zbierany plon. Co siejemy, to zbierzemy. Księga Mądrości 1:11, Mądrości 1:11 mówi: słowo nie jest bez następstwa. Czyli każde słowo ma jakiś skutek. Skutek. Więc będziemy już od teraz starać się mówić dobrze, by skutki były dobre, budujące, umacniające. Powściągnijcie zatem język od złej mowy. Tutaj nie ma świętych, bo gdy słuchamy spowiedzi jako księża, to widzimy, że praktycznie w każdej spowiedzi się to powtarza. Różne grzechy języka, nierozważne słowa, pochopne, w roztargnieniu, bez namysłu, a czasem motywowane jakąś chorą zazdrością, gniewem, nienawiścią, motywowane chorymi emocjami, nerwami, brakiem opanowania. I potem jest płomień, który pali się i pali, wychodzący z naszych ust. Więc powściągnij język od złego, by te słowa były budujące. Syracha 28:17, 28:17 mówi nam o tym, że słowo ludzkie łamie kości. Uderzenie języka łamie kości. Widzisz, jak bardzo mocno potrafi słowo dotknąć. I ty masz to doświadczenie, gdy ktoś coś złego ci powiedział i czujesz się złamana. I złamany idziesz, pracujesz, ale to już nie jesteś ty. Jakby ktoś ci kości połamał. I my też tak zraniliśmy na pewno nie jeden raz mieczem słowa. I złamaliśmy kogoś naszym złym słowem. Uderzenie języka łamie kości. I dlatego to mówię, byśmy na nowo uświadomili sobie, jaką moc ma słowo. Te, które my wypowiadamy i te, które przyjmujemy od innych. Uwaga! Kiedy usłyszysz złe słowo od innych ludzi, uwaga! Kiedy usłyszysz kłamstwo jakieś, od razu zanurzaj to we krwi Jezusa.
I mów: w imię Jezusa odrzucam to słowo. W imię Jezusa nie przyjmuję tego słowa. W imię Jezusa obezwładniam je, aby się we mnie nie realizowało jako ta duchowa strzała złego. Od razu musimy zareagować. Gdy słyszysz kłamstwo, jakiś atak słowem skierowany na ciebie, od razu wchodzę w modlitwę. W imię Jezusa odrzucam to słowo, wyrzucam je z mojego serca, łamię jego moc i zabraniam, by się realizowało we mnie, by trucizna nie rozpłynęła się na Twe serce. Rozumiemy się? Bo gdy pozwolimy Słowu działać, będziemy chodzić z Nim, a ono będzie pracowało w nas. Dlatego nie możemy na to pozwolić. I kiedy Ty też powiesz coś złego, może nieopatrznie, wejdź w modlitwę i powiedz: w imię Jezusa odwołuję te słowo. W imię Jezusa łamię moc tego złego słowa, by się nie realizowało w życiu innych braci. Życie i śmierć są w mocy języka, mówi Pismo Święte. Księga Jeremiasza 9:7 mówi nam Słowo Boże: język jest śmiercionośną strzałą. To jest to. To jest duchowa, zatruta strzała, która wbita czasem w serce tak bardzo rani i przekazuje truciznę. Dlatego musimy umieć poruszać się, siostry i bracia, by radzić sobie z tym. Kiedy usłyszysz złe słowo, by nie dopuszczać trucizny do swojego serca. I w imię Jezusa, w imię Maryi łamać moc tego złego słowa, wyrzucać je ze swego serca, unicestwiać, obezwładniać, by żadna trucizna nie miała do ciebie dostępu i by się w tobie nie realizowało zło, które niesie to słowo. I powtarzam, a jeśli z twoich ust wyjdzie, również trzeba czynić to samo, by trucizna nie rozprzestrzeniała się na inne osoby.
Syracha 37:18 37:18 mówi nam słowo: dobro i zło, życie i śmierć, a nad tym wszystkim język ma pełną władzę. Popatrz, jak wielkie znaczenie sam Bóg ukazuje w odniesieniu do słowa ludzkiego. Życie, śmierć, wszystko co na świecie. Język ma nad tym władzę. Więc bardzo musimy uważać, bo słowa stwarzają rzeczywistość. Słowa budują, pocieszają, leczą, uzdrawiają albo niszczą, smucą i ranią. Kochani, więc prosimy w tej mszy świętej o dobre myśli Boże, o dobre słowa, by nasze serca były opanowane, budujące. Tego chce od nas sam Bóg, bo mówi Chrystus Mateusza 12:34, z obfitości serca mówią usta, a więc prośmy, by nasze serca były pełne pokoju, miłości, a wtedy z takiego serca zawsze będą płynęły budujące słowa. Czasami tak jest, że spotykasz człowieka, który pięknie mówi i czujesz miłość w jego głosie. Skąd jest miłość ta niesiona przez głos? Z serca. Tak jak miłość jest obecna w oczach, tak jest obecna w słowach, z serca. I siadasz przy tym człowieku i możesz godzinami go słuchać, słuchać jego głosu, bo tam jest miłość, mowa budująca. Dlatego też będziemy o to prosić Boga, o uzdrowienie języka, o uzdrowienie sposobu mówienia, tego, jak odnosimy się do siebie. Według tego, co mówi święty Paweł, Efezjan 4:29, niech nie wychodzi z waszych ust żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca. Budująca, by wyświadczyć dobro każdemu według potrzeby.
Robiąc rachunek sumienia dziś nad słowem, prośmy o budujący język, umacniający nas. Efezjan 4:6 powie święty Paweł, by mowa nasza była zawsze miła, miła, spokojna. Dodaje, zaprawiona solą. Mowa miła zawsze zaprawiona solą. Solą miłości. To taki smak ma mieć Twoja mowa i Twój język. Tesaloniczan, 2 Tesaloniczan 2:2. 2 Tesaloniczan 2:2 święty Paweł modli się o umocnienie dla Tesaloniczan w dobrej mowie. Czyli trzeba o to się modlić. O dobry język, o dobre słowa, o dobrą mowę. Mówi wprost, modli się, niech Bóg utwierdzi was w dobrej mowie. W dobrej mowie. Tego musimy się uczyć. W świecie, który jest pełen agresji, przemocy, w którym jeden warczy na drugiego, modlić się o dobry język, o dobrą mowę. Bo nie może tak być, jak poucza nas święty Jakub w swoim liście w 3 rozdziale, który cały prawie poświęca o języku, że z tych samych ust wychodzi mowa szkodliwa i budująca. Powiada święty Jakub, z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak być nie może, moi bracia. Tak być nie może. Dlatego będziemy modlić się zaraz o uzdrowienie języka, o uzdrowienie myśli, o uzdrowienie serc, o uzdrowienie sposobu mówienia, a zarazem o złamanie mocy wszystkich złych słów, które słyszeliśmy pod swoim adresem, kłamstwa, złego ducha i o złamanie mocy złych słów, które wyszły również z naszych ust i poraniły naszych braci.
Prosimy Cię, Panie Jezu, w tej Eucharystii umacniaj nas, uzdrawiaj i prowadź, abyśmy byli święci, jak Ty jesteś święty. Amen.